Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
W ofercie Romet Motors 2012 znajdziecie Państwo dobrze sprzedający się motocykl Romet Division 249 i pojemność 125. Proszę Państwa, motocykl ten osiąga świetną cenę, jeśli chodzi o propozycję promocyjną z sezon 2011. Jest to cena na poziomie niewiele powyżej 6000. Także no, motocykl jest wyjątkowo pięknie zaprojektowany, co zostało ocenione przez klientów, ale również przez różne niezależne źródła fachowców. Jest propozycją bardzo ciekawą Rometa i to widać, że grono wielbicieli Divisiona rośnie systematycznie. Przechodząc do kolejnej propozycji, widzimy Rometa R250 w nowej stylistycznej odsłonie turystycznego cruisera. Widzimy wiele zmian. Koncentrując się na tych zmianach, należy podkreślić, że zmienia się wizualnie bak tego motocykla, siedzenie, tłumiki robią niesamowite wrażenie. Oczywiście obręcze czy kierownica to są takie zmiany, które widać, ale również zadbaliśmy o to, aby pozycja podróżującego kierowcy była bardzo wygodna. Stąd zmiany w siedzeniu i zmiana pozycji kierownicy. Również zmieniło się zawieszenie przód. Takie rzeczy, które sprawiły, że motocykl wygląda bardzo europejsko i tak, jak powinien wyglądać. Zachęca do długich podróży. Maxi scooter. Może wróćmy na chwilę do maxi scootera, ponieważ pan pytał, czy kobieta dobrze będzie czuła się na maxi scooterze. Proszę zobaczyć, że maxi scooter wciąga również <laughs> swoim urokiem.
Na tym pojeździe można się naprawdę poczuć dorośle.
Naprawdę. Widzicie Państwo również w naszej ofercie pozostają produkty, pojazdy, które cieszą się popularnością i niesłabnącą popularnością, czyli model Retro 7 na dobre zagościł na ulicach polskich miast. Sprzedaje się świetnie w miastach takich jak Warszawa, Poznań czy Kraków. Na pewno jest to model, który Narzuca pewien lifestyle, ale jest bardzo wygodny.
I jest to też pojazd atrakcyjny nie tylko pod względem designu, ale też pod względem ceny.
Tak, oczywiście, ponieważ no, pojazd cenowo plasuje się na poziomie 4000, a właściwie poniżej, bo mamy cały czas propozycje promocyjne i w Romecie wiele się dzieje, jeśli chodzi o promocję, o to, jak zaskakujemy klientów różnymi propozycjami. Za to warto zawsze obserwować to, co dzieje się na stronie romet.pl i korzystać z dobrych propozycji i świetnych promocji.
Kolejna propozycja jest troszeczkę odmienna, a raczej bardzo odmienna od poprzedniej.
Sportowy duchem, 717 dwusuw chłodzony cieczą. No widać, jeśli chodzi o użytkownika potencjalnego, to widać, kto interesuje się tym pojazdem. Na pewno młody, dynamiczny kierowca, który chce poczuć się bardzo sportowo i kiedyś być może będzie kierowcą ścigacza.
Skuterowo.com to podkreślało również podczas testowania tego pojazdu w sezonie 2011. To jeżeli chodzi właśnie o 717. I jest to zarazem chyba jedyny na rynku pojazd w klasie 50 chłodzony cieczą, a na pewno jedyny w tej klasie cenowej.
Zgadza się. Świetne osiągi i świetne zachowanie się, dynamiczna jazda, także faktycznie chłodzenie cieczą i przełożenie na moc i to wszystko sprawia, że nie można nic zarzucić takiej 50.
To było 717, a 727?
O, to jest model, którego z pewnością nie może zabraknąć w ofercie. Lubiany, klasyczny, rodzinny. No, ciężko, walorów wiele, ponieważ stanowi na pewno pojazd uniwersalny w wielu rodzinach, ze względu na to, że nie jest ani zbyt duży, ani zbyt sportowy, ani zbyt klasyczny. Po prostu ma w sobie to wszystko, co potrzeba, aby cieszyć się całą rodzinę. Więc klasyczna 50 czterosuw, dwusuw, podstawowe akcesoria, szyba, kufer, aluminiowe obręcze, hamulec tarczowy. Przechodzimy do strefy pojazdów elektrycznych. Romet stara się nadążać za trendami w motoryzacji, a takim trendem z pewnością jest obszar pojazdów elektrycznych. I tutaj Państwo faktycznie widzicie, znajdziecie ofertę tak rowerów elektrycznych, skuterów, jak i pojazdów czterokołowych, mini samochodu Rometa 4E.
No, rower to bardzo fajna rzecz, rower elektryczny, coraz bardziej popularny w Polsce i już mając doświadczenie w sprzedaży rowerów elektrycznych i widząc, że pojawia się zapotrzebowanie rynku na skutery elektryczne, pozwoliliśmy sobie zaprezentować dwie propozycje na rynek polski. Pojazd poprzedni był bardzo taki klasyczny, zachowawczy, bardzo uniwersalny, natomiast ten faktycznie mówi sam sobą, swoim designem, wyglądem, że uwaga, jestem elektryczny i ktoś, kto chciałby na to zwrócić uwagę, że jest no, w zgodzie z trendem. Zaznaczyć muszę, że nie są to wszystkie pojazdy, które znajdują się w ofercie Romet Motors 2012. No, wiele modeli znalazło się w kontynuacji i takie modele jak klasyczny Ogar czy Zetka, którą tutaj widać, to są pojazdy, z którymi naprawdę bardzo ciężko byłoby się rozstać, tak nam, jak i naszym klientom. No, cały asortyment tak naprawdę firma Arcus Romet prezentuje w swojej sieci franczyzowej Romet Partner. Także w tym momencie no, zapraszamy do ponad 130 punktów franczyzowych, gdzie Państwo będą mogli zapoznać się z wszystkimi produktami, z wszystkimi nowościami. Mamy CRS-a 125, będzie kilka zmian, model będzie już po tych zmianach dostępny za miesiąc, także za miesiąc zapraszam na stronę romet.pl, gdzie przedstawimy Państwu szczegółowo wszystkie zmiany. I oczywiście nasz WS50, router, którego naprawdę można spotkać za zakrętem. Jest ich dużo w Polsce i tak naprawdę tworząc już taką grupę fanów routera WS50, jak również Zetki 50, to jest no, taki bardzo dobrze sprzedający się uniwersalny motocykl.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.